What are you doing?
Co robisz?
I'm getting a soil sample to test for oil contamination.
Pobieram próbki gleby. Zrobimy kontrolę.
Fuck off my property. Off my property.
Wynocha z mojej posesji, won!
Hey, Ricky, do you want me to ask my friends down at the police station if it's okay for you to be drunk in a public place and carrying a loaded handgun while you're on probation?
Mam poprosić kumpli z komendy, żeby sprawdzili, czy możesz łazić publicznie nawalony z naładowaną bronią?
Why don't you start doing your job instead of making false incriminations all the time?
Lepiej się weź do roboty, zamiast rzucać oskarżenia.
Why don't you get a life, Rick?
Zrób coś ze swoim życiem.
Why don't you go to community college like Julian here?
Może byś poszedł do szkoły dla dorosłych, jak Julian?
Hey, I got a good idea. You could teach living in a car and growing dope one oh one.
Mam pomysł. Mógłbyś tam wykładać sztukę mieszkania w wozie i uprawiania trawy.
And you could teach how to get drunk and fired from the police force, become a lousy trailer park supervisor that sucks, hangs around with a fucking idiot, doesn't wear a shirt, and looks like a dick, thinks he's good, one oh one.
A ty byś miał zajęcia z tego, jak się upić, wylecieć z policji, zostać ochroniarzem wieśniackiego parkingu i pracować z głąbem, co łazi bez koszulki, wygląda jak debil, a myśli, że jest bossem.
Get your car off the property or I'm gonna order a really expensive soil contamination test.
Zabieraj samochód, bo zapłacisz za kontrolę ekologiczną.
You got that?
Lahey, get off my lawn.
Lahey, wynocha.
You guys got nothing better to do?
Nie macie nic do roboty?
Fucking idiots. Look, I know you're stressed out, but don't worry about it, because here's what's gonna happen.
Wiem, że masz stres, ale luz, powiem ci, co zrobimy.
We're gonna get drunk and eat chicken fingers, me, you, and the old man.
Upijemy się i zjemy paluszki z kurczaka z moim starym.
It's gonna be here in about twenty minutes.
Ricky, life isn't about getting drunk and eating chicken fingers all the time, all right?
Życie nie polega na chlaniu i żarciu paluszków drobiowych. Lahey ma rację.
Lahey's right.
Ma rację?
Lahey's right?
Why don't you try doing something with your life for once instead of living in this car like a drunken idiot, eating chicken fingers, getting drunk?
Spróbuj zrobić coś sensownego z własnym życiem, a nie mieszkasz w wozie jak debil, żresz paluszki i się upijasz.
You think you're so smart because of your dumb book learning, Julian.
Myślisz, że tak jesteś mądry, bo się naczytałeś książek?
You're not that smart. I know what's going on. You're just showing off on friggin' T V again.
Nie jesteś taki mądry, odstawiasz tylko popisy dla telewizji.
Hey, look at me. I'm Julian, the big smart guy.
Patrzcie, jak jestem świetny!
I'm warning you, Ricky. No blues music, no Ray on my friggin' lawn drunk, and no chicken fingers.
Ostrzegam, żadnego bluesa, żadnych pijaków przed domem i żadnych paluszków z kurczaka.
Don't test me.
Nie prowokuj mnie!